Dzień dobry, panie prezesie. Spotykamy się w trakcie trzydziestego pierwszego Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego w Kielcach, gdzie sieć badawcza Łukasiewicz jest obecna w postaci kilku instytutów badawczych. Jakby mógł pan prezes nam powiedzieć właśnie o tym, co sieć Łukasiewicz prezentuje tu w Kielcach w tym roku?
Kilkunastu instytutów badawczych, z dwudziestu dwóch instytutów w całej sieci jest tutaj instytutów jedenaście i w pewnym sensie jesteśmy wystawcą wyjątkowym. Otóż wszyscy wystawcy prezentują technologie, produkty, które, które oferują potencjalnym klientom i są to produkty dość określone, jeżeli chodzi o ich specyfikę i zastosowanie. Bogactwo oferty Łukasiewicza polega na tym, że te jedenaście spośród naszych instytutów, które, które są tutaj obecne, oferują różnego rodzaju technologie, zarówno od tego, co widzimy tu obok nas, czyli kompletnego, autonomicznego robota bojowego, do komponentów różnego rodzaju zaawansowanych technologii, po badania certyfikujące czy potwierdzające właściwości określonych materiałów czy, czy produktów oferowanych przez przemysł obronny. Także bogactwo tego, co przywozi do, do Kielc Łukasiewicz, to jest bogactwo wynikające nie tylko z wartości pojedynczych produktów, ale z całej, z całej gamy tego, co tworzymy.
No właśnie, obecnie Polskie Siły Zbrojne przeżywają taki dynamiczny okres rozwoju, czy też modernizacji sprzętowej. Wiele zakupów jest oczywiście siłą rzeczy dokonywanych poza granicami kraju, ale jest mowa o tym, aby dzięki tym zakupom budować też kompetencje krajowe. Jak właśnie tutaj widzi pan szansę dla sieci badawczej Łukasiewicz?
Tu trudno mówić o szansach, to się już dzieje. Łukasiewicz sprzedaje za granicę. Wszyscy wiemy, że jednym z najpoważniejszych polskich partnerów w zakresie zakupu uzbrojenia jest Korea. Łukasiewicz w Korei sprzedaje najbardziej zaawansowane produkty technologiczne, czyli autonomiczne platformy bojowe, rozpoznawcze. Sprzedaliśmy już ich kilkadziesiąt, prowadzimy rozmowy o sprzedaży kolejnych. Także Łukasiewicz te szanse wykorzystuje, a nawiązując do tego, co powiedziałem przed chwilą, my zajmujemy się, czy oferujemy rozwiązania i nowoczesne technologie w pełnym spektrum, spektrum tego, co można by nazwać obronnością, a więc zarówno chronimy życie pojedynczego żołnierza, jak i potrafimy sprowadzić na ziemię, w sensie dosłownym i przenośnym, to, co nasz przeciwnik wyśle w powietrze.
Tak, ale też mi chodziło właśnie, czy jakby te implementacje tych technologii zachodnich, które przychodzą tutaj wraz z tymi nowymi systemami uzbrojenia, czy tutaj jakby też sieć Łukasiewicz Widzi dla siebie szansę chociażby, żeby pomóc polskiemu przemysłowi w implementacji, czy też jakby część tych technologii może rozwinąć później twórczo na, w Polsce.
Zdecydowanie tak. To jest tak naprawdę jądro tego, czym my się zajmujemy. My robimy naukę dla biznesu, naukę dla przemysłu, a więc opracowujemy technologie po to, żeby je wdrażać i faktycznie je wdrażamy. A więc w momencie, kiedy dochodzi do importu technologicznego, też trudno wyobrazić sobie lepszego partnera niż Łukasiewicz, który zapewni z pełną gwarancją bezpieczeństwa, znajomości polskich partnerów przemysłowych, polskich realiów, zapewni to, by te zagraniczne technologie, które wdrażamy do naszego przemysłu, wdrożyć maksymalnie efektywnie, maksymalnie właściwie. Oprócz tego jest oczywiście krok dalszy, czyli rozwój tych technologii, które pozyskamy i znowu mamy szereg przykładów tego, że w przypadku Łukasiewicza raz pozyskane technologie my potrafimy rozwijać w taki oto sposób, że nawet ich oryginalni twórcy są zaskoczeni i pod wrażeniem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Spotykamy się na trzydziestym pierwszym Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach, na którym tradycyjnie możemy też i spotkać Łukasiewicz P I A P. I co w tym roku, jaki jest temat przewodni waszego stoiska?
W tym roku przewodnim tematem naszego instytutu jest robot bojowy Hunter. Pokazujemy P I A P Huntera po raz pierwszy na targach. Dotychczas pokazywaliśmy właściwie wersję taką jeszcze nieuzbrojoną podczas Defense Day'a. Teraz na M S P O pokazujemy już produkt, który jest uzbrojony. Jest, jest, pokazujemy go z zdalnie sterowanym modułem uzbrojenia od W B Electronics, od W B Group, właściwie od, grup, od firmy Arex, która jest częścią W B Group. I pokazujemy tutaj możliwości tego, tej platformy e, wykorzystującej tego, tego typu uzbrojenie, czyli, czyli dwanaście siedem plus jeszcze cztery wyrzutniki gran-, granatów dymnych. E, pokazujemy to w-, także na, na dużym wideo wallu, żeby zaprezentować, jakie są możliwości takiej platformy. E, dużym, e, du-, duży już efekt medialny przyniosło nam to, że pojawiliśmy się na F E X-ie, na eksperymentalnych ćwiczeniach Anakondy. E, ten Hunter tam pierwszy raz zaistniał, a teraz, e, zainteresowane strony spróbują dowiedzieć się więcej. Stąd też taka prezentacja i multimedialna, i fizyczna tego, e, tego pojazdu, tego robota bojowego na M S P O.
No właśnie, bo to jest cały czas projekt, który jest rozwijany przez was, prawda? Od czasu pierwszych prezentacji samej jakby platformy autonomicznej, zdalnie sterowanej, no teraz już stał się to robot stricte bojowy.
Jaki jest jakby da-, dalszy, jakie są dalsze etapy prac nad, nad, nad tym projektem?
W planach chcielibyśmy zbudować kolejny model PIAP Huntera. Myślimy o robocie udoskonalonym. Chcielibyśmy te pierwsze błędy pierwszej konstrukcji wyeliminować w kolejnej, w kolejnym modelu. Po efekcie, po, po kontakcie z, z wojskiem, po pewnych te, takich, można powiedzieć, testach, zwróci, zwrócono nam uwagę na pewne rzeczy, które powinniśmy zmienić w tej, w tej konstrukcji. No liczymy, że, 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 że te zmiany spotkają się też z, z, z przychylnością i z jakimś wsparciem ze strony tutaj kolegów ze strony wojska i gdzie moglibyśmy tą, tą nowego Huntera przedstawić na kolejnym, na kolejnej Anakondzie. Rozwijamy ten produkt, myślimy o kolejnych także efektorach, rozmawiamy z, z Arexem, więc już niedługo jest szansa na, na, także na pokazanie Z M U z innym, może innym kalibrem niż dwanaście siedem. No takie, takie, takie są najbliższe plany, o których mogę na ten moment powiedzieć.
No, Łukasiewicz P I A P to oczywiście różnego rodzaju roboty pirotechniczne, które zresztą z powodzeniem sprzedajecie nie tylko w Polsce, ale i za granicą i też y, chociażby w Korei, która w tym roku ma swoją narodową wystawę na M S P O. Y, czy tutaj jakieś nowości w tym zakresie prezentujecie?
Komunikujemy także informacje na temat nasz, naszego salonu, showroomu, który został otworzony w Korei, w, w Seulu. I te produkty, które są w tym Seulu, w, w tym salonie, w tym showroomie prezentowane, także zostały dostarczone tutaj na M S P O i też są prezentowane. Na, na naszym stoisku znajduje się najnowsza wersja małego robota takiego przenośnego PIAP Phoenix i jest on prezentowany na naszym stoisku. Jest też nowy cyfrowy Ibis oraz robot Gryf, który kolejna wersja tego, tego, tego robota, który także jest w służbie wojsk i policji koreańskiej. Cóż, no liczymy na, na za-, zainteresowanie też strony koreańskiej. Tutaj wiemy, że na M S P O pojawią się także przedstawiciele władz, władz Korei. No liczymy na, na także zainteresowanie szerszymi zakupami, planami, jeśli chodzi o robotykę E O D.
No właśnie, bo to też y, możliwość zastosowania tych robotów w innych produktach koreańskich, tak?
To na pewno, to na pewno też, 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 też myślimy o współpracy z koreańskimi firmami, które tu się wystawiają, a też produkują rozwiązania związane z, z, naszymi, z nasz, naszym tematem pirotechniki E O D, więc tutaj jak najbardziej jesteśmy na, te, na tą współpracę otwarci.
Więc no, liczę, że te targi przyniosą nam, nam jakieś nowe, nowe kontakty i nowe, nowe rozwiązania. Dlatego na naszym stoisku goszczą także przedstawiciele naszego dystrybutora z Korei. Jest to firma Defense Korea, który, i tutaj już ci przedstawiciele są z nami przez całe, przez całe targi, więc mamy takie wsparcie także językowe i przez, przez przedstawicieli, którzy, którzy też znają dobrze swój rynek.